Podłoga bagażnika auta B Y D SEALION siedem, czyli B Y D SEALION siedem. Podłoga wygląda w taki sposób. Mamy jedną matę, trochę mastyk na łączeniach, wnękę. No i niestety początki niedobrego, czyli w tym miejscu. Także jeżeli ktoś kupuje ten akurat samochodzik, to sprawdzić sobie te miejsca. Teraz pomiar powłoki lakierniczej na podłodze bagażnika SEALION siedem. No i zaczynamy. czterdzieści cztery ocynk, czterdzieści cztery ocynk, czterdzieści jeden ocynk, trzydzieści dziewięć ocynk, trzydzieści sześć ocynk, dwadzieścia dziewięć ocynk, trzydzieści jeden ocynk, trzydzieści pięć ocynk, pięćdziesiąt trzy ocynk, wnęka piętnaście ocynk, dziewiętnaście ocynk, dziewiętnaście ocynk, dwadzieścia trzy ocynk, dwadzieścia dwa ocynk, dwadzieścia jeden ocynk, szesnaście ocynk, siedemnaście ocynk. Całość w ocynku, także nie jest źle. Zrobimy sobie jeszcze tutaj w przykładowych miejscach dwadzieścia sześć ocynk, dwadzieścia osiem ocynk. Z ciekawostek ta blacha tutaj przykręcana jest bez ocynku. To jest tylko stal trzydzieści pięć. Jeśli chodzi o łączniki, to mamy tutaj niestety tylko metal, czyli cała tylna blaszka, która nam tutaj wchodzi, to metal, czyli cały ten element tutaj to już jest metal bez ocynku pomalowany. No i niestety widać tu już początki <clears throat> korozji, czyli do tego miejsca tutaj cała podłoga to jest ocynk, natomiast tutaj już ten element, ta blacha to metal.